Zapraszamy na mikołajkowy Nordic Walking.
Ten plan jest fotografii, w razie czego będziemy odtwarzać.
Cały czas prosto. Tutaj już mówię, tą drogą żeśmy wyszli, tam są te duże drzewa, rosły takie pojedyncze, jest ścięty las. W dalszym ciągu
Brakuje, na pewno. Na pewno jest to potrzebne. Nie ma co do tego dwóch zdań. Żeby tak ludzi wyciągnąć z domu właśnie.
Czyli taki apel do pana prezydenta następnym razem też prosimy o patronat.
Oczywiście, zdecydowanie. My byśmy chciały. My już tutaj we trzy stwierdziłyśmy, że umawiamy się tutaj indywidualnie gdzieś tam na takie chodzenie.
Pozdrawiamy nasze żony, które muszą pracować.
Halinę i Irenę, które tam nam...
I zapraszamy wszystkich z Solskiego.
Doszliśmy do źródełka, z którego wodę popijał król Władysław Jagiełło, będąc na łowach w naszej puszczy. Dzisiaj to źródełko stało się dosyć popularne. Tutaj leśnicy zrobili całą infrastrukturę. Jest dojazd, specjalne podjazdy dla osób niepełnosprawnych, jak również cała infrastruktura, jeśli chodzi o tablice dydaktyczne, o mapę. Doskonałe miejsce do tego, żeby właśnie między innymi takimi kijkami się zajmować na tym terenie, czyli nordic walking uprawiać. No myślę, że nie trzeba zachęcać wszystkich do tego, żeby tej wody spróbować. Woda ma 4 stopnie, trzeba jej posmakować. Ja dopiero później powiem, jakie składniki zawiera, ale być może Państwo po smaku poznają, co faktycznie w tej wodzie jest. Także nie. Daje się, proszę bardzo spróbować.
Trzeba. No, źródlana woda to jest... To miłość byłaby niespełniona.
Tylko posmakowana, prawda?
Tak.
Teresa, może ja cię przytrzymam, a
Może to masz.
A ja sobie sama nabiorę.
Tak.
Do Garbatki pociągiem.
Dziękujemy.
Żurawina, bita śmietana, cynamon. No wiesz, nie byłam, nie przygotowałam się, ale wybacz. No. Cynamon można było wziąć torebkę. Mam suszoną w domu.
Nie, to musi być.
Nie ma nic kiełbasy.
Ale wiesz, ja mam takie rozdwojone.
Pierwszy mikołajkowy Nordic Walking za nami. Myślę, że jesteście Państwo zadowoleni.